Z powrotem C D.
W niedzielę pierwsze pociągi przyjadą, na co oczywiście czeka, czekamy my, czekają mieszkańcy Rabki. Jest to pierwszy etap dużej inwestycji, którą realizujemy w tym rejonie Podłęże Piekiełko, która polega na modernizacji całego odcinka sto cztery do Nowego Sącza i nowej linii w kierunku Podłęża, która doprowadzi pociągi do Krakowa. Ten projekt, na którym jesteśmy, to niewielkie zadanie w porównaniu ze wszystkimi odcinkami, które tu realizujemy, bo to bagatelna kwota trzysta pięćdziesiąt milionów. W ramach tego zadania budujemy jedną stację Rabka Zaryte, przystanek, na którym jesteśmy w Rabce Zdroju, ale budujemy oprócz pięciu kilometrów toru, budujemy również na tym w mieście Rabka budujemy pięć kilometrów dróg, ronda, zmodernizowaliśmy duży fragment ulicy Zakopiańskiej z wybudowaniem wiaduktu pod torami. W sumie na tym odcinku kilkanaście obiektów inżynieryjnych jest wybudowanych, w tym dwa mosty, więc ten teren, który tu jest, właśnie specyfika tego terenu sprawia, że faktycznie te obiekty inżynieryjne, te osuwiska, o których mówił pan burmistrz, to są tematy, z którymi musimy się mierzyć podczas, z którymi wykonawca nasz musi się mierzyć podczas realizacji tej inwestycji. Oczywiście też chciałbym podziękować zarówno mieszkańcom, którzy, z którymi też my mieliśmy na co dzień kontakt, których słuchaliśmy postulatów, te, które mogliśmy wspólnie z panem burmistrzem wprowadzaliśmy do realizacji, chociażby ten wiadukt, którego pierwotnie nie było w planach, chociażby przejście podziemne. To są jakby inwestycje, które w trakcie prowadzenia tego zadania, już na etapie projektowania, była taka możliwość ich dołożenia do tego zadania i były wprowadzone. Także bardzo dziękuję za te wszystkie postulaty. Tak jak mówię, te, które byliśmy w stanie zrealizować w ramach tego zadania, były wprowadzone. Inwestycja jest finansowana ze środków Krajowego Programu Odbudowy. To bardzo symboliczny moment, że dzisiaj właśnie tu, właśnie w Rabce Zdroju spotykamy się podczas tego odbioru, ponieważ jest to pierwszy przystanek, który zostanie w ramach inwestycji kolejowych, w ramach finansów środków Krajowego Programu Odbudowy oddany do ruchu. Oczywiście ten dzisiaj pociąg, który wjedzie do nas w niedzielę, będzie musiał jeszcze wrócić jakby na starą Zakopiankę i tak dojechać do Krakowa, natomiast docelowo z tego miejsca po wybudowaniu linii w kierunku Podłęża pociągi będą jechać w czasie czterdziestu pięciu minut. To jest czas, który dzisiaj jest niewyobrażalny, natomiast będzie on możliwy po zakończeniu wszystkich inwestycji.
Kolejne odcinki są przed nami. Wiemy, że na końcowym etapie realizowany jest odcinek w kierunku od Nowego Sącza w kierunku Limanowej. Do Klęczan roboty też są na etapie końcowym. Jest realizowany tunel w Limanowej, także stacja Limanowa jest przebudowana, ale co ważne, w ostatnich dwóch dniach otworzyliśmy oferty na kolejne dwa odcinki, jakże istotne, bo jeden odcinek od Limanowej w kierunku Tymbarku, drugi jeszcze większy od Podłęża w kierunku Gdowa. To wiela, wielomiliardowe inwestycje, które będą kolejnymi etapami realizacji. Wszystkie te postępowania naszej spółki P K P Polskiej Linie Kolejowej jakby wpisują się w harmonogram realizacji całej tej inwestycji, która umożliwi puszczenie pierwszych pociągów z nowymi parametrami, z prędkością sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę w kierunku Krakowa w dwa tysiące trzydziestym roku.
Ja na ten dzień czekałem dosyć długo, kilka lat. A to z tego powodu, że na etapie projektowania były uzgodnienia, ustalenia i z P K P, ale również z mieszkańcami. Dziękuję również za to, że rzeczy, które wyszły w trakcie realizacji tej inwestycji, można było jeszcze dostosować i, jak to się ładnie mówi, pójść na rękę mieszkańcom. I myślę, że mieszkańcy z tego są zadowoleni, z tych rozwiązań. Natomiast docelowo pociąg, który będzie przejeżdżał przez Rabkę, to jest również przede wszystkim czas. Y, Każdy z nas, wsiadając w samochód, tak naprawdę nie wie, o której dojedzie do Krakowa na rynek główny. Wsiadając w pociąg, myślę, że będziemy wiedzieli, o której będziemy na rynku głównym i to jest dla nas istotne i ważne. Ważne jest to również dlatego, że e, ruch, który, mam nadzieję, przejmie kolej docelowo, ruch osobowy, spowoduje, że to natężenie czy zagrożenie komunikacją samochodową będzie mniejsze. I mam nadzieję również, że poprzez to, że pociągi wrócą do naszego miasteczka, ten ruch turystyczny, osobowy będzie większy. To wszystko wydarzy się w momencie, gdy pociągi wrócą. Natomiast etap inwestycji był etapem uciążliwym, ale chcę podziękować tu i P K P P L K, panu dyrektorowi Wanatowi, ale również firmie Budimex, która, gdy zwracaliśmy się z problemami, które były czy zgłaszali nasi mieszkańcy, że podchodzili do tego naprawdę rzeczowo i merytorycznie. Były sytuacje, jak na odcinku nieco dalszym, e, mieliśmy osuwisko, które pojawiło się, jak to się mówi, znikąd, ale ten problem wspólnie udało nam się również rozwiązać. Podejrzewam, że jak na każdej inwestycji zawsze coś wyskoczy, Ale to jest kwestia nie samego problemu, tylko jak ten problem uda się rozwiązać. I
Wszystko, co sprawia, że poprawia nam się komunikacja, jest bardzo istotne, bo to jest ułatwienie dla mieszkańców, to jest szybszy dojazd do pracy, to jest mniejsze, to są mniejsze koszty również dojazdu do różnych miejsc na terenie Małopolski.
Z mojej strony myślę, że najbardziej chciałabym podziękować lokalnym mieszkańcom, którzy te trudy tego remontu, tej, tych prac budowlanych znosili na co dzień i pomimo wielu problemów, pomimo tego, iż bardzo uciążliwe to było dla nich każdego dnia, cierpliwie czekali, aż ta inwestycja zostanie skończona.